Jak obserwować zwierzęta, nie dać się wykryć, zapraszam na odcinek. Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będziemy chodzić po lesie i przygotujemy sobie obóz, taką skrytą bazę do obserwacji zwierzyny. Dzisiaj troszkę inny kamuflaż. Będziecie mogli też na odcinku zrobić sobie podgląd, jak na przykład amerykański Woodland 81 sprawdza się u nas w terenie. Co prawda mamy początek wiosny, nie jest jeszcze zielono, dlatego celowo go wybrałem. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. A przy okazji pokażę Wam, jak zamaskować i rozbić bryłę swojego plecaka za pomocą samorobnego Ghillie, na które nie wydałem ani złotówki. Idziemy w teren. Mamy do przejścia jeszcze kawałek drogi. Jestem dosyć blisko takiej głównej drogi, ale celowo wybrałem ten teren, bo wiem, że tutaj na tej łące, polanie bardzo dużo chodzi zwierzyny. Co prawda dzisiaj pewnie jest już za późno, żeby zaobserwować, ale jeśli by był to wczesny ranek albo wieczór, na pewno coś dałoby radę się zaobserwować.
Teraz widzicie, jak jest przydatny szal snajperski, który pozwoli nam uniknąć kontaktu ze zwierzętami. Co prawda zwierzęta pewnie nas wyczują w jakimś czasie, ale aspekt maskujący został zachowany. Bardzo fajnie to się sprawdza podczas zabaw gier ASG. Kto strzelał się nieraz, na pewno docenia właśnie szal snajperski czy mundur maskujący. Mamy tam czaplę, spaceruje sobie, chodzi. Jeszcze mnie nie zauważyła, jestem dosyć daleko. Będę starał się założyć właśnie tam gdzieś w okolicy swoją bazę maskowaną i zaobserwować może jakieś zwierzęta. Może się jeszcze dzisiaj uda. Czas, żeby bardziej się jeszcze ukryć, bo widzę, że łazi tam czapla. Widać go tam przy takiej sośnie. Szary może być to. O, nie wiem, czy widzicie. Cały czas się rusza, jak wskazuje palcem. Jak jest ta brzoza taka. Wrzucam swoje ghillie, maskuję się i będę starał się jak najbliżej podejść i oczywiście założyć bazę. Będę dzisiaj, tak jak mówiłem, używał Woodland 81. Szal snajperski też w kamuflażu Woodland 81. Zobaczymy, jak on się tu sprawdzi. Będę starał się też wykorzystać troszkę elementów naturalnych, czyli suchych traw, trochę liści, może jakieś gałązki. To, co się do mnie przyczepi, i zamaskuję swoją bazę i poobserwujemy sobie troszkę. Jestem oczywiście bardzo blisko głównej drogi, jestem na obrzeżach miasta, także takie ćwiczenia jak najbardziej fajnie wpływają na naszą kondycję przy obserwacji właśnie różnego rodzaju zwierzyny. Ściągam, muszę zdjąć plecak, bo muszę wyciągnąć ghillie. Moje ghillie na plecak zrobiłem oczywiście ze skrawków materiałów i zrobiłem z starej takiej siatki do samochodu. Miała być to taka, jakby jak są te ściany grodziowe, ta siatka odgradzająca właśnie fotele od bagażnika. Leżała, postanowiłem ją wykorzystać. Jest to tyle fajna, że jest dookoła w niej gumka, którą możemy po prostu rozciągać, ewentualnie zamaskować sobie coś innego. To jest oczywiście w fazach produkcji, nie miałem zbytnio dużo czasu, poświęciłem na to, uwierzcie mi, pół godziny, a efekt jaki będzie, zaraz zobaczymy.
Dzisiaj z malutkim plecakiem 20-litrowym. Jeśli rozbijemy jego sylwetkę, naturalność, będziemy starali się używać właśnie naturalnych rzeczy, to na pewno przyniesie nam zamierzony efekt. Nie jest za duży, jak widzicie, siatka czarna i poprzeplatane różnego rodzaju skrawki materiałów. Fajnie do tego można zastosować na przykład worek jutowy. Worki jutowe fajnie się strzępią i robią naprawdę fajny efekt. Do tego inne materiały, które na pewno macie w domach, różnego rodzaju zielone, khaki, oliwkowe materiały. Jeśli macie koszulki, t-shirty czy coś innego, możecie to podrzeć, pociąć na paski i zrobić właśnie sobie coś takiego. Dodatkowo, jeśli dorzucimy sobie trochę naturalnego właśnie terenu, będzie miało to zamierzony skutek i efekt. Dobra, zarzucam to, będę starał się podejść troszkę bliżej, bo tak jak mówię, chcę założyć tam bazę. Zobaczcie, jest to dosyć elastyczna gumka, także mogę zapiąć sobie nawet to w pasie. Jak to wygląda, wy już widzicie. Nie wiem. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Oczywiście o maskowaniu twarzy, bo twarz świeci i widać ją najbardziej w tej chwili. Zrobimy osobny odcinek, jakie części twarzy powinniśmy malować ciemnym czy bardziej zielonym, czyli jaśniejszym kolorem. Ale o tym osobny odcinek. Dzisiaj stosuję komin w kamuflażu. Korzystam do budowy swojej bazy obserwacyjnej naturalnie złamane drzewo.
Powiem Wam, że takie skradanie się na otwartym terenie naprawdę wymaga poświęceń, energii i czasu. Jestem cały zgrzany. To też źle wpływa, bo zwierzęta wyczują moją obecność, mój zapach. Dobra, tak czy inaczej robię bazę i maskuję się. Potem będzie trzeba coś zjeść, jak to na patrolu cichym, bez ognia, czyli racja żywnościowa wojskowa. Dzisiaj robimy w amerykańskim stylu trochę w Woodlandzie. Możecie zobaczyć sobie różnicę. Poncho jest Helikona, a to jest kontraktowe. Możecie zobaczyć sobie różnicę w kamuflażu. Znaczy kamuflaż, wzór jest ten sam, ale po prostu kolorystyka. To jest bardziej stłumione moim zdaniem, chociaż tu mamy bardziej właśnie takie jaskrawsze kolory, które fajnie wkomponują się w tą naturalną, suchą trawę. Wiatr nie sprzyja mi dzisiaj maskowaniu, bo jest to lekkie maskowanie suchymi trawami. Wiatr cały czas zabiera mi to. Przy maskowaniu swojej bazy obserwacyjnej starajmy się nie zapierać wokół właśnie bazy naturalnych elementów roślinności, tylko udajmy się troszkę dalej, dlatego będzie to czaso i pracochłonne i będzie od nas wymagać dużo poświęcenia i spalonych kalorii. Dlatego poruszajmy się cicho, wolno. Mamy na to czas. Jeśli zwierzyna będzie chciała przyjść, to i tak przyjdzie, a wyczekiwanie przyniesie zamierzony efekt.
Wiatr rozwiewa mój naturalny kamuflaż, ale przy okazji on naturalnie też się rozłoży właśnie po mojej bazie przejściowej, obserwacyjnej. Wracając do czapeczki, tak jak mówiłem, kapelusz tak samo obniża kąt naszego widzenia, ale kapelusz za to pozwala nam na zastosowanie właśnie doczepienie naturalnego kamuflażu, bo w każdym kapeluszu mamy przeszycia, tak zwane tą taśmę MOL, tak słynną. Zaraz powpycham naturalny kamuflaż, trochę suchych traw, trochę może czegoś zielonego i zobaczymy, jak to się prezentuje, czapka czy kapelusz. Jeśli będziemy działać, sobie chodzić i obserwować zwierzynę właśnie po terenie bardziej takim leśnym, będzie zielono, no to będzie nam bardziej to ułatwione. Jeśli to będzie teren otwarty, to musimy zastosować właśnie maskowania właśnie bardziej takie przypominające właśnie tutaj dany teren, w jakim będziemy sobie działali. Nawet wpychanie kilku takich kosmyków trawy rozbije naszą naturalną sylwetkę głowy. Oczywiście najlepszym sposobem byłoby założenie sobie całego stroju ghillie, ale taka technika pozwala nam na bliższe takie zapoznanie się z ukształtowaniem terenu i pozwala nam zachować właśnie pewne naturalne walory ukrycia. Oczywiście każde maskowanie wymaga od nas czasu i poświęcenia, ale myślę, że do zaobserwowania zwierzyny, która sobie mieszka w lasach, warte jest takiego poświęcenia.
Teraz wkładając właśnie naturalny kamuflaż, też obniżam swój kąt widzenia i moja twarz promienieje, dlatego maskowanie twarzy jest bardzo ważne. Dzisiaj zastosuję komin w kamuflażu, żeby troszkę rozmyć rysy mojej twarzy, a o maskowaniu właśnie takimi farbami do kamuflażu. Oczywiście wojska już zaczęły pomału od tego odchodzić, chociaż niektóre jeszcze to stosują, bo jest to naprawdę fajny rodzaj kamuflażu, a umiejętność odpowiedniego dobrania i zamaskowania swojej twarzy też jest pewnego rodzaju sztuką. Także czy czapka, czy kapelusz, wszystko będzie zależało od Was, co lubicie używać w terenie. Ja z tej strony fajnie mnie troszkę chroni, bo wiatr bije z tamtej strony miasta. <clears throat> Jest dosyć chłodno. Za chwilę się wślizgnę, tylko już zgłodniałem i muszę przygotować sobie właśnie coś do jedzenia. Takie wyjścia w teren na obserwację zwierzyny, tak jak mówiłem, będą wymagać od nas dużego poświęcenia, wysiłku i spalonych kalorii, dlatego nie paląc ogniska warto przygotować sobie jakieś kanapki, prowiant, ewentualnie wziąć rację żywnościową wojskową. Masza już wyczuła. W naszej racji żywnościowej mamy bezpłomieniowy podgrzewacz wody, dania, czyli podgrzewacz chemiczny. Wkładamy nasz akurat w tym przypadku makaron po bolońsku i pozwala nam to właśnie przygotować w skryciu ciepły posiłek i dodać nam właśnie energii, kalorii i podnieść nasze morale. Dobra, jak działa ten podgrzewacz bezpłomieniowy? Mamy tu torebkę foliową, w którym jest środek chemiczny nasączony. Wlewając wodę i zamykając go, następuje reakcja chemiczna, co pozwala zagotować właśnie tą wodę, a przy okazji podgrzewać nasze danie. Nasze danie wkładamy do środka, wlewamy wodę.
Zamykamy nasz podgrzewacz i za chwilę powinna nastąpić reakcja. Ja dodatkowo wkładam jeszcze właśnie w to kartonowe opakowanie. Już zaczyna się ultać. I teraz czekamy, aż nasze danie się podgrzeje, a w międzyczasie możemy skorzystać z czegoś innego. Na przykład batonik, suchary. Ja mówię saperskie, nie są saperskie. Tu mamy cukierek z kofeiną, napój taki fresh, sól, pieprz, chusteczka, papier toaletowy, sztućce, słomka do picia. Tu mamy akurat dżem malinowy, bardzo lubię. Ale czekając na swój makaron po bolońsku, zjemy z Maszą sobie batonik. Masza lubi słodycze. Orzeszki, słodycze. Nie zaobserwowałem żadnej zwierzyny. Pewnie już dawno wie, że tu jestem. Dosyć głośno się zachowywałem z Maszą. Może Masze też wyczuły i mnie. Także wymagałoby to też zamaskowania naszego zapachu. Ale o tym w innym odcinku zrobimy maskowanie swojego zapachu. Mieliśmy już bazy przejściowe przed ukrywaniem się przed ludźmi, przed wścibskimi turystami. Teraz ukrywamy się przed zwierzętami. Dobra, zabieram się za jedzenie. Dzisiaj w sumie pierwszy raz będę z tego jadł. Kupiłem to już jakiś czas temu. Jest to Iten Tool od firmy CRKT. Jak możecie zauważyć, jedno narzędzie powiedzmy, a kilka zastosowań. Łyżka, widelec.
To ma służyć niby do samoobrony, coś w rodzaju kastetu, otwieracz i oczywiście wycięte na klucze, na nakrętki, żeby odkręcać, czyli taki wielozadaniowy multitool. Multitool czy item tool. Będę za pomocą właśnie tego dzisiaj pierwszy raz jadł. Mam nadzieję, że będzie to miało też u mnie zastosowanie, bo z niezbędnikami bardzo często się rozstaję, bo je gubię albo zapominam je gdzieś. Potem po prostu zapominam je też doczyścić i potrafią już swoje przeżyć i po prostu tracą u mnie na przydatności. Dobra. Jeśli byłyby to warunki zimowe, to właśnie taką podgrzaną chemicznie wodę mógłbym wykorzystać właśnie do termofora, wlać tą ciepłą czy gorącą wodę do termofora i tym termoforem też się dogrzewać. Termofor zawsze wożę w samochodzie, bo nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie mi z niego skorzystać. Rozpalenie ognia, czy jakbym nie miał kuchenki, ale rację żywnościową zawsze mam w samochodzie, także tą wodę mógłbym wykorzystać, tak jak mówię, do ogrzewania swojego ciała, jakbym przyszło mi gdzieś na przykład zanocować w samochodzie. Powiem Wam, jest to takie letnie. Cały czas to jeszcze pracuję, pewnie musiałoby być dłużej, ale jestem już głodny. Spaliłem zbędne kalorie właśnie na budowę swojej bazy. Nie będę Wam mówił, jak to smakuje, bo pewnie już jedliście. Ja też już nie raz jadłem właśnie rację żywnościową numer 9. Mamy tu boloński, jest to makaron. Oczywiście sztywny. I powiem Wam, że nie jest zły. Trochę przeszkadzają mi te. Ja będę dojadał, żegnał się z Wami. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!